George, nie zacinacie?
Kurwa, internet polski!
Ej, czemu <laughs> zacinacie? Czemu? Co się stało? George? <laughs> Zacięło cię. <laughs>
Kurwa, jestem.
O.
O, już bloki mogę stawiać. O, się go odbrydziłem spawnie, zajebiście.
O, ale co to za lagi? Co to za lagi? George, ogarnij się.
Ogarnij neta.
Właśnie, ogarnij to, ogarnij.
Ogarneta.
<laughs>
Ogarneta, George. Ej, czemu się nie odzywasz? Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś, jak cię nie ma? George. <laughs> Czemu cię wywaliło, George?
Nie wiem, nie wiem nawet.
Ej, co jest? Czemu cię wywaliło?
Nie wiem, nie chcę mi się.
Szok!
Co się stało? Coś się stało, tylko co? Nie wiem.
Nie mam pojęcia.
Internet coś się pali, no to tak na pewno jest, tak na pewno jest. Dobra.
Było słychać takie dziwne odgłosy.
No, bez kitu. Dobra, George, weź
Jakby się małpy jebały.
Tego nie spodziewał.
kup sobie coś lepszego niż Vectrę i tyle.
Vectra z Podlaskiego, z Łomży tam.
<laughs> Łomża, dobra.
Jestem z PiS-em i do końca chyba mego życia będę z PiS-em.